W Bandar-e Anzali znajduje się jeszcze jedno miejsce szczególne dla Polaków, którzy tutaj przyjadą, mogą tutaj się udać na polski cmentarz, na którym ja właśnie jestem. Jak głosi napis na tablicy nagrobnej, pamięci żołnierzy polskich, kobiet, mężczyzn i dzieci do kraju ojczystego zdąża-, zdążających, na ziemi obcej zgasłych, tu pochowanych w roku czterdziestym drugim. Małe symboliczne mogiły ludzi, którzy uciekając z Rosji dotarli na tą gościnną dla Polaków irańską ziemię i tu z głodu, z wycieńczenia często zmarli. Kolejny napis mówi, że tu spoczywa sześciu trzydziestu dziewięciu Polaków, żołnierzy Armii Polskiej na Wschodzie, generała Władysława Andersa i osób cywilnych, byłych jeńców i więźniów sowieckich łagrów zmarłych w czterdziestym drugim roku w drodze do ojczyzny. Cześć ich pamięci.